Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, pozdrawiam Was wszystkich miłością i pokojem naszego Pana Jezusa Chrystusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracia i siostry, pozwólcie, że rozpocznę od refleksji nad wielkością świadectwa święta Faustyny Kowalskiej. Nie jest ona tylko przykładem wiary dla nas, Polaków, z których wielu z dumą patrzy na jej życie i misję, lecz także latarnią nadziei dla całej ludzkości. Jej historia to dar od Boga dla świata, wezwanie, by każdy z nas zbliżył się do Bożego miłosierdzia, bez względu na narodowość, kulturę czy przeszłość. Święta Faustyna, z domu Helena Kowalska, nie była osobą wpływową według standardów tego świata. Nie pochodziła z bogatej ani znanej rodziny. W rzeczywistości jej skromne pochodzenie sprawia, że jej życie jest nam tak bliskie. Była prostą dziewczyną ze wsi, córką pracowitych i pobożnych rodziców. Od najmłodszych lat czuła w sercu pragnienie oddania swego życia Bogu, lecz musiała zmagać się z wieloma trudnościami, by odpowiedzieć na to wezwanie. Jej historia to opowieść o duszy, która z pokorą i wytrwałością odpowiadała na miłość Boga w każdej sytuacji życiowej. Dziś, mówiąc o święta Faustynie, nie możemy oddzielić jej życia od jej misji głoszenia orędzia Bożego Miłosierdzia. Jezus Chrystus wybrał tę skromną zakonnicę, aby przypomnieć światu, że Jego miłość i przebaczenie są nieskończone. Jej życie to odzwierciedlenie Bożego Miłosierdzia w działaniu, ukazujące nam, że Bóg nie tylko nas kocha, ale także wzywa, byśmy Mu ufali, nawet w najtrudniejszych chwilach. Moi drodzy, dzisiaj pragnę zaprosić Was, abyście spojrzeli na święta Faustynę nie tylko jako na odległą świętą, lecz jako na przykład, który inspiruje nas do życia w wierze, miłości i zaufaniu. Jej przesłanie jest równie aktualne, jak było za jej życia, ponieważ nadal żyjemy w świecie naznaczonym grzechem, bólem i rozczarowaniem. To właśnie w tym kontekście jej życie i misja oferują nam drogę do odnalezienia pokoju i nadziei w sercu Boga. Uznanie wyzwań życia. Święta Faustyna żyła w czasach, które nie były łatwe. Urodziła się w 1905 roku w małej wiosce Głogowiec, w ubogiej, wiejskiej Polsce. Był to czas, gdy nasz kraj przeżywał ogromne trudności. Polska nie była wtedy niepodległa, podzielona pomiędzy Prusy, Rosję i Austrię. Nasza tożsamość narodowa była nieustannie zagrożona, a warunki życia rodzin chłopskich, takich jak rodzina Heleny, były bardzo ciężkie. Faustyna wzrastała w takim środowisku. Podobnie jak wielu z nas, znała trudy codziennego życia, ciężką pracę, ograniczenia finansowe i przede wszystkim konieczność zaufania Bogu, gdy ludzkie rozwiązania wydawały się niewystarczające. Od najmłodszych lat Faustyna czuła w sercu pragnienie poświęcenia swego życia Bogu, ale nawet to wezwanie napotykało przeszkody. W wieku 16 lat musiała opuścić rodzinny dom i pracować jako służąca w różnych miastach, by pomóc w utrzymaniu rodziny.
Jej życie i przykład pokazują nam, że nawet w obliczu trudności, człowiek, który ufa Bogu i wierzy w Jego miłosierdzie, może stać się świadkiem Jego miłości w świecie. Wyobraźcie sobie, drodzy bracia i siostry, młodą dziewczynę pełną marzeń, lecz pozbawioną środków do ich realizacji. Ilu z nas doświadczyło czegoś podobnego? Może i ty pragnąłeś czegoś wielkiego w swoim życiu, lecz okoliczności zdawały się mówić, że to niemożliwe. Może i ty, podobnie jak Faustyna, odczuwałeś trudności w dążeniu naprzód, gdy wszystko wokół wydawało się zniechęcać. W wieku 20 lat Faustyna przeżyła doświadczenie, które odmieniło jej życie. Podczas balu usłyszała wyraźne i bezpośrednie wezwanie Jezusa. Zapytał ją, jak długo jeszcze będę miał cierpliwość do ciebie? Od tego momentu Faustyna postanowiła pójść za swoim powołaniem do służby Bożej. Jednakże drzwi zakonów nie otwierały się łatwo. Dopiero w 1925 roku, po wielu odmowach, została przyjęta do Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia w Warszawie. Ten trudny początek uczy nas czegoś głębokiego. Bóg często dopuszcza wyzwania w naszym życiu, aby ukształtować nasze serca i wzmocnić nasze zaufanie do Niego. Faustyna nigdy nie pozwoliła, aby trudności oddaliły ją od wiary. Przeciwnie, każdy napotkany problem stawał się dla niej okazją do jeszcze większego zbliżenia się do Boga. Teraz, drodzy wierni, pomyślmy o naszych własnych życiach. Wszyscy mierzymy się z trudnościami. Być może zmagasz się z problemami finansowymi, chorobą lub konfliktami w rodzinie. Może czujesz się przytłoczony, niezdolny do znalezienia wyjścia. Tak jak Faustyna żyła w Polsce naznaczonej ubóstwem i konfliktami, tak i my żyjemy w świecie, który często zmusza nas do utraty nadziei. Ale oto, czego możemy nauczyć się od niej, bez względu na to, jak wielkie są nasze trudności, Bóg jest z nami. Faustyna pokazuje nam, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach możemy znaleźć siłę i cel, gdy złożymy naszą ufność w Bogu. Zaufanie Faustyny nie było bierne. Nie oczekiwała, że Bóg rozwiąże wszystkie jej problemy. Przeciwnie, nadal kroczyła naprzód, pracowała i modliła się, nieustannie kierując wzrok ku Jezusowi. Jej historia uczy nas, że wiara to akt odwagi i wytrwałości, nawet gdy wyzwania wydają się nie do pokonania. Gdy Faustyna zaczęła otrzymywać objawienia Jezusa o Bożym miłosierdziu, była już przyzwyczajona do stawiania czoła trudnościom. Wyobraźcie sobie odpowiedzialność bycia wybraną przez Boga, aby przekazać światu tak ważne przesłanie. Czuła się nieodpowiednia, niepewna i wielokrotnie niezrozumiana. Nawet wśród sióstr zakonnych spotykała się z nieufnością.
Ale to właśnie w tych chwilach najbardziej ufała Bogu. Jezus powiedział do niej: nie lękaj się. Ja jestem z tobą. Kropka. I to są te same słowa, drodzy bracia i siostry, które Jezus kieruje do nas dzisiaj. Bez względu na to, jak ciemne wydają się nasze okoliczności, Bóg zawsze jest przy nas. Proszę was teraz, abyście pomyśleli o wyzwaniu, z którym się zmagacie. Może to być coś małego, a może coś, co wydaje się niemożliwe do pokonania. Powierzcie to w ręce Boga, tak jak Faustyna robiła to wielokrotnie. I pamiętajcie, że tak jak ona ufała, tak i my możemy ufać. Życie święta Faustyny przypomina nam, że wyzwania nie są końcem naszej historii. Są one raczej zaproszeniem do zbliżenia się do Boga. Wzywają nas, abyśmy ufali nie naszym własnym siłom, lecz nieskończonemu miłosierdziu Jezusa. To właśnie to miłosierdzie Jezus objawił Faustynie, aby mogła przekazać je światu. Dlatego, gdy stajemy wobec życiowych trudności, czerpmy inspirację z przykładu święta Faustyny. Bądźmy pokorni, wytrwali i ufający. Niech nasze życie stanie się świadectwem, że Boże miłosierdzie jest większe niż jakakolwiek trudność, którą możemy napotkać. Drodzy wierni, pamiętajmy zawsze o słowach, które Faustyna nauczyła nas powtarzać: Jezu, ufam Tobie. Kropka. Niech ta ufność podtrzymuje nas w każdej chwili, tak jak podtrzymywała naszą ukochaną polską świętą. Często krzyże, które niesiemy, mogą wydawać się zbyt ciężkie. Może zmagasz się z konfliktami rodzinnymi, nieporozumieniami między rodzicami i dziećmi lub problemami małżeńskimi. Może przeżywasz trudności w pracy, brak uznania, ciągłą presję, a może nawet brak zatrudnienia. Albo może twój krzyż to niedawna strata bliskiej osoby, zdrowia lub marzenia, które wydawało się na wyciągnięcie ręki, lecz się nie spełniło. W takich chwilach pamiętajmy, że nasze cierpienia, choć bolesne, mogą prowadzić nas bliżej Boga. Uczmy się od Faustyny, że w każdej sytuacji można znaleźć nadzieję w Bożym miłosierdziu. Te krzyże są prawdziwe i odczuwamy je głęboko. Ciążą na naszych ramionach i czasem sprawiają, że zadajemy sobie pytanie, dlaczego to mnie spotyka? A nawet, czy Bóg mnie opuścił? W chwilach bólu i zwątpienia jesteśmy wezwani, aby spojrzeć na przykład święta Faustyny Kowalskiej. Podobnie jak my, także ona mierzyła się ze swoimi krzyżami. To właśnie w nich odnalazła swoją misję i bezwarunkową miłość Boga. Święta Faustyna nie miała łatwego życia. Już od najmłodszych lat stawiała czoła wyzwaniom, które kształtowały jej charakter i wzmacniały wiarę. Urodziła się w skromnej rodzinie, mając wielu rodzeństwa, i od wczesnych lat musiała pracować, aby wspomóc domowy budżet. Jej pragnienie wstąpienia do życia zakonnego napotykało wiele przeszkód. Aby zebrać pieniądze potrzebne na wejście do klasztoru, pracowała jako służąca, znosząc długie i wyczerpujące dni pracy.
Nawet po wstąpieniu do zakonu trudności nie ustały. Doświadczała niezrozumienia, wewnętrznych wątpliwości, a także chorób fizycznych, które osłabiały jej ciało. Faustyna jednak nigdy nie pozwoliła, aby te krzyże oddzieliły ją od Boga. Wręcz przeciwnie, to właśnie w nich znajdowała sposobność, by zjednoczyć się jeszcze bardziej z Jezusem. Jezus powiedział do święta Faustyny: córko moja, nie lękaj się cierpień, jestem z tobą. Im bardziej ukochasz cierpienie, tym czystsza będzie twoja miłość do mnie. Te słowa nie były łatwe do przyjęcia, ale Faustyna zrozumiała, że niesienie krzyża to także niesienie części miłości Chrystusa. A co to oznacza dla nas dzisiaj? Każdy z nas ma swoje krzyże. Dla niektórych są one widoczne, jak choroby, straty czy trudności finansowe. Dla innych krzyże są niewidoczne, ale równie ciężkie, samotność, depresja czy emocjonalne ciężary, które dźwigamy w milczeniu. Czasami krzyż jednej osoby może wydawać się mniejszy w oczach innych, ale nigdy nie powinniśmy lekceważyć jego ciężaru dla tego, kto go niesie. Być może zmagasz się z problemami rodzinnymi. Ileż to razy konflikty między rodzicami a dziećmi, czy też między małżonkami stają się źródłem ciągłego bólu? W takich sytuacjach możemy czuć, że nasze słowa i działania nie wystarczają, by przynieść pokój. A może stawiasz czoła trudnościom w pracy, brakowi stabilnego zatrudnienia, nadmiernej presji ze strony przełożonych lub niepewności co do przyszłości finansowej twojej rodziny. Może jednak twój krzyż to ból straty. Kto stracił ukochaną osobę, wie, jak głęboki i trwały może być ten smutek. Często wydaje się, że wraz z tą stratą coś w naszym sercu zostało wyrwane. Trudno znaleźć pocieszenie w takich chwilach, ale to właśnie wtedy jesteśmy wezwani, by spojrzeć na Jezusa i przesłanie miłosierdzia, które powierzył święta Faustynie. Jezus zaprasza nas, abyśmy zaufali Jego miłosierdziu, zwłaszcza wtedy, gdy krzyże wydają się nie do uniesienia. W swoich objawieniach do święta Faustyny wyraźnie zaznaczył, że Jego miłosierdzie jest nieskończone i zawsze dostępne dla tych, którzy zwracają się do Niego z wiarą. Powiedział, im większy grzesznik, tym większe ma prawo do mojego miłosierdzia. Przypomina nam to, że bez względu na ciężar naszego krzyża czy głębokość naszego bólu, zawsze możemy znaleźć schronienie w miłości Boga. Zaufanie Bożemu miłosierdziu nie oznacza jednak, że nasze krzyże znikną natychmiast. Czasem Bóg pozwala nam je nieść przez jakiś czas, abyśmy mogli wzrastać w wierze, cierpliwości i miłości. To właśnie w tych momentach musimy nauczyć się oddawać nasze cierpienia Jemu, mówiąc: Jezu, ufam Tobie. To zaufanie może początkowo wydawać się trudne. Kiedy jesteśmy w środku cierpienia, naturalne jest odczuwanie lęku, zwątpienia czy nawet złości. Ale to właśnie w takich chwilach musimy pamiętać, że Jezus rozumie nasze bóle, ponieważ sam dźwigał najcięższy z krzyży.
Doświadczył opuszczenia, upokorzenia i skrajnego fizycznego cierpienia. A jednak to właśnie przez krzyż przyniósł nam zbawienie. Święta Faustyna uczy nas, że nie niesiemy naszych krzyży sami. Każdy ból, z którym się mierzymy, każda łza, którą przelewamy, może być złączona z ofiarą Chrystusa na krzyżu. Gdy ofiarujemy nasze cierpienia Bogu, nabierają one głębszego znaczenia. Stają się formą miłości, sposobem uczestniczenia w dziele odkupienia Jezusa. Być może zastanawiasz się, jak mogę to zrobić w praktyce? Oto kilka wskazówek. Odmawiaj codziennie koronkę do Bożego Miłosierdzia. Ta prosta, lecz potężna modlitwa pomaga nam zaufać Bogu i prosić o Jego miłosierdzie dla nas samych oraz dla całego świata. Rozmawiaj z Bogiem o swoich bólach. Bądź szczery w swoich modlitwach. Powiedz Mu, co czujesz, i poproś o siłę do dalszej drogi. Proś o wstawiennictwo święta Faustyny. Jako ktoś, kto poznał ciężar krzyża, może być potężną orędowniczką w chwilach trudności. Ofiaruj swoje cierpienia w konkretnej intencji. Może to być za ukochaną osobę, nawrócenie grzeszników lub duszę w czyśćcu. Kiedy nadajemy naszym cierpieniom cel, łatwiej jest je znieść. Pamiętajcie, drodzy bracia i siostry, że krzyż nigdy nie jest końcem historii. Tak jak Jezus zmartwychwstał po ukrzyżowaniu, tak i my odnajdziemy radość i pokój po naszych bólach. Krzyż to droga, nie przeznaczenie. Święta Faustyna napisała w swoim dzienniczku o cierpienie: Mój wielki nauczycielu, jesteś wielką radością mojej duszy. Te słowa mogą wydawać się trudne do zrozumienia, ale odzwierciedlają głębokie zaufanie Faustyny do Bożego Miłosierdzia. Wiedziała, że każde cierpienie, ofiarowane z miłością, przemienia się w łaskę. Dlatego, gdy mierzymy się z naszymi krzyżami, nie traćmy nadziei. Bóg nigdy nas nie opuszcza, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Jego miłosierdzie jest naszą siłą, światłem i zbawieniem. Kiedy mówimy z ufnością, Jezu, ufam Tobie, pozwalamy, by On wziął nasze bóle i przemienił je w coś pięknego. Niesienie krzyża nie jest łatwe, ale to właśnie przez niego znajdujemy prawdziwą jedność z Chrystusem. Podobnie jak święta Faustyna, jesteśmy wezwani, aby zaufać Bożemu miłosierdziu i ofiarować nasze cierpienia jako akt miłości. Niech jej przykład nauczy nas, jak znajdować w Jezusie pociechę i siłę potrzebną, by iść dalej. I pamiętajcie, drodzy wierni, nigdy nie jesteśmy sami. Bóg jest z nami, podtrzymując nas i umacniając na każdym kroku naszej drogi. Z odwagą, ufnością i modlitwą możemy nieść nasze krzyże, wiedząc, że miłość i miłosierdzie Boże są większe niż jakiekolwiek cierpienie, które napotykamy. Niech święta Faustyna wstawia się za nami, a my powtarzajmy zawsze, w każdej chwili naszego życia: Jezu, ufam Tobie. Drodzy bracia i siostry, zanim się pożegnamy, zapraszam każdego z Was do wejścia w moment głębokiej modlitwy.
Nie tylko modlitwy recytowanej, lecz modlitwy zawierzenia, w której składamy u stóp Jezusa wszystko, czym jesteśmy, wszystko, co przeżywamy i wszystko, co nosimy w naszych sercach. Niech ta modlitwa będzie szczerym dialogiem, momentem całkowitego zaufania w nieskończone miłosierdzie naszego Pana. Zacznijmy więc, otwierając nasze serca. Panie Jezu, stajemy przed Tobą tacy, jacy jesteśmy z naszymi siłami i słabościami, z naszymi radościami i bólami. Dziękujemy Ci za to, że kochasz nas miłością bez granic, miłością, która nieustannie nas poszukuje, nawet wtedy, gdy od Ciebie odchodzimy. Dziękujemy Ci, Panie, za miłosierdzie, które nie tylko przebacza nasze grzechy, ale także leczy nasze najgłębsze rany. Dziękujemy, że nigdy z nas nie rezygnujesz, nawet wtedy, gdy sami tracimy nadzieję w siebie. Dzisiaj, Panie, pragniemy Ci podziękować za dar życia i za możliwość poznania i ukochania Ciebie. Nawet gdy napotykamy trudności, uznajemy, że każdy dzień jest dowodem Twojej opieki i Twojej opatrzności. Panie, prosimy Cię, abyś za wstawiennictwem święta Faustyny Kowalskiej wzbudził w naszych sercach wiarę i zaufanie do Twojego miłosierdzia. Tak jak ona ufała Tobie w największych trudnościach, naucz nas ufać również, bez żadnych zastrzeżeń. Święta Faustyno, wybrana przez Jezusa na apostołkę Bożego Miłosierdzia, wstawiaj się za nami w tej chwili. Pomóż nam zrozumieć, że niezależnie od błędów naszej przeszłości, Boże Miłosierdzie jest większe niż jakikolwiek grzech. Pomóż nam otworzyć nasze serca, aby przyjąć miłość Jezusa i żyć zgodnie z Jego wolą. O święta Faustyno, naucz nas modlić się z ufnością, kochać z czystością serca i być narzędziami pokoju oraz miłosierdzia w życiu tych, których spotykamy. Panie Jezu, wiemy, że życie często stawia przed nami krzyże, które wydają się zbyt ciężkie do uniesienia. W tych chwilach prosimy Cię, daj nam siłę, która pochodzi tylko od Ciebie. Naucz nas dostrzegać, że każdy krzyż jest szansą na zjednoczenie się z Twoją ofiarą i na wzrastanie w świętości. Dla tych spośród nas, którzy zmagają się z wyzwaniami rodzinnymi, Jezu, przynieś swój pokój. Ulecz zranione relacje, umocnij więzi miłości i przywróć harmonię w naszych domach. Dla tych, którzy zmagają się z chorobami lub trudnościami fizycznymi, wyciągnij swoją uzdrawiającą dłoń. Niech Twoje miłosierdzie przyniesie ulgę i nadzieję, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Dla tych, którzy czują się zagubieni, samotni lub zniechęceni, Panie, ześlij swojego Ducha Świętego jako pocieszyciela i przewodnika. Pokaż im, że nigdy nie są sami i że Twoja miłość jest światłem, które rozjaśnia nawet najciemniejsze noce. Jezu miłosierny, Pomóż nam żyć jako odbicia Twojego miłosierdzia. Niech nasze słowa i czyny zawsze będą naznaczone miłością i przebaczeniem. Naucz nas dostrzegać w każdej osobie, zwłaszcza w tych, którzy nas zranili lub zawiedli, umiłowane dziecko Boże. Niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej miłości i miłosierdzia, Panie. Niech każdy dzień będzie okazją do stawania się lepszymi ludźmi i doniesienia Twojego światła światu. Jezu, ufam Tobie. Obdarz nas łaską praktykowania konkretnych uczynków miłosierdzia w naszej codzienności. Niech potrafimy nakarmić głodnych, zarówno chlebem, jak i słowami nadziei. Niech umiemy przyjąć samotnych, ofiarowując im nasz czas i naszą obecność. Niech przebaczymy tym, którzy nas skrzywdzili, pamiętając, jak wiele Ty nam przebaczasz każdego dnia. Pomóż nam, Panie, być apostołami Twojego miłosierdzia, niosąc Twoje przesłanie miłości i nadziei światu. Niech nasze życie stanie się żywym świadectwem, że zaufanie Tobie prowadzi do prawdziwego pokoju. W tej chwili, Panie, chcemy całkowicie oddać się Twojemu Bożemu miłosierdziu. Prosimy, przyjmij nas do swego pełnego współczucia serca i przemień nas według swojej woli. Módlmy się razem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Panie, uczyń nas narzędziami Twojego pokoju. Przemień nasze słabości w siłę, nasze wątpliwości w ufność, a nasze lęki w odwagę. Obdarz nas radością życia jako umiłowane dzieci Boże i prowadź nas kiedyś do pełni Twojego miłosierdzia w niebie. Na koniec, Jezu, pragniemy Cię uwielbiać za to, kim jesteś i za wszystko, co czynisz w naszym życiu. Nawet gdy nie rozumiemy Twoich dróg, chcemy powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. Niech ta modlitwa wybrzmi nie tylko na naszych ustach, lecz także w naszych sercach, w każdej chwili naszego życia. Niech stanie się naszą siłą w trudnych czasach, pociechą w bólu i radością w chwilach pokoju. Panie, oddajemy wszystko w Twoje ręce, nasze życie, nasze rodziny, nasze wspólnoty i naszą przyszłość. Króluj w nas i przez nas, abyśmy mogli szerzyć Twoje miłosierdzie wśród wszystkich, których spotykamy. Amen. Drodzy bracia i siostry, niech ta modlitwa stanie się źródłem siły i nadziei dla każdego z Was. Zanim się pożegnamy, chciałbym zwrócić się z wyjątkową prośbą do Ciebie, który z wiarą i otwartym sercem wysłuchałeś tej wiadomości. Jeśli ten przekaz poruszył Twoje serce, polub go, udostępnij swoim bliskim i znajomym oraz zasubskrybuj nasz kanał. W ten sposób pomożesz nam szerzyć przesłanie święta Faustyny i Bożego Miłosierdzia na cały świat. Razem możemy nieść nadzieję i miłość jeszcze większej liczbie ludzi. Niech Bóg błogosławi Tobie i Twojej rodzinie, a my spotkajmy się ponownie, aby dalej rozważać nieskończoną miłość Jezusa. Jezu, ufam Tobie. Osoba ze złożonymi dłoniami.